Halo?
O, już?
Tak!
O, tego, co my tutaj robimy?
Nie wiem. O kurczę.
Chodź na noc 2.
O nie!
Noc 2, masz noc 2?
Mam.
Weszłem.
Help Wanted! Fredbear. Freddy Krueger.
My gramy w Help Wanted? To w co my już gramy? To Minecraft.
Co? Help! Nie. Czemu jestem sam na serwerze?
Nie dołącza.
120 zł weekend zarobimy. Fajnie.
No, coś dużo. Czyli
Coś dużo. Noc troll.
5 ran.
Ty będziesz noc. Ty będziesz.
Każdy będzie nocną strażą.
Dobra, nara. O, jestem mój.
A, jesteśmy Purple Guyem.
Jesteśmy. Czy ty znasz się na FNAFie?
Ja? Ta.
To od kiedy William pracował w pizzerii, gdzie zamordował.
Nie wiem, jesteśmy Purple Guyem.
Dobrze, niech ci będzie.
A to jest jedynka? A dobra, to jest jedynka, bo dwójki bym nie chciał nigdy grać. Za dużo rzeczy.
Za dużo rzeczy.
Ale trójkę już tak, trójkę już tak. Coś wolni jesteśmy, wolni jesteśmy.
Łatwa trójka jest. Tak szczerze, to trójka jest łatwa.
O, dzwoni mi ktoś, czekaj, bo dzwoni tam ktoś.
Czekaj, ja mam wyłączone dźwięki.
O.
Czekaj, moment, nie odpalaj. Jezus, Pongaj.
O, klucz.
O, dobra. Czemu ja tak źle słyszę tego Pongaja?
Na kamerach. Jak się wychodzi z kamer? Jak się z kamer wychodzi?
Chłopie jest... Nie!
Tabulatorem?
Nie wiem.
Tu jest przycisk. Myślę, że tabulatorem. Możemy się schować pod stołem? Jak to było w Help Wanted? Nie.
Masz to tylko. Czekaj, tabul...
Ktoś wyszedł. It's time pisało mi.
O nie.
Gdzie jest Bonnie?
No, Bonnie pierwszy wychodzi.
A, no to on jest na kamerze.
Bo Bonnie to taki kleszcz. Zawsze wychodzi pierwszy.
Jest na kamerze piątej, czyli... No jest kam piąta. Możesz...
Dobra, ja idę teraz na kamery. No, chłopie! Kampie. Jezu, o kurczę, jaka jasność. Ej, nie ma Chiki. Nie ma Chiki. Albo...
Widzę Bonniego, widzę Bonniego.
Zamykaj!
To nie był Bonnie. Bonnie jest na kamerze trzeciej. A my jesteśmy
Gdzie jest Bonnie?
na kamerze trzeciej.
Mogę na kamery?
Tak.
Kom.
Ej! Czemu zamknąłeś?
Tu jest Bonnie.
Co tu robił Bonnie?
Co to robi Golden Freddy?
O, Golden Freddy! Aha! Golden Freddy! Ja słyszałem Evana!
Przecież on mi się tutaj pojawił, jak to możliwe?
U mnie to... Umarłem. U mnie to był Golden Freddy. Ja widziałem jedynie, wiesz co? Ja tam widziałem nogi. Co nie? Ale nie widziałem ten. Nie widziałem 0 złotych. Fajnie. Nie zauważyłem Golden Freddy'ego jedynie. Bo dostaliśmy tego jumpscare'a od niego. Ale to chyba nie był Bonnie, bo Bonnie był... Słyszałem kroki, ale Bonnie chyba po prostu nie poszedł se tak nagle.
Ale co to? Idziemy na trójkę, idziemy na trójkę. Na trójkę. Już mam dość.
No to...
Pojawiła nam się najrzadsza postać.
FNAF 3, dobra. Pierwsza noc, czyli
Tak? O dobra.
trzymanie tylko Williama, żeby nie wszedł. Przytrzymywania go po prostu ten na to, co chce. No tylko minus, że te kubska będą nam się na twarzy. Ale to jest takie głośne, że ja nie wiem, czy po prostu to nie jest za głośne.
Ale widzimy w całe Fazbear Fright.
Ej, bo ja mam coming soon dopiero. Fazbear's Fright. The Horror Activity.
Phone Guy. Mamy tu wenty, możemy do tych wentów wejść?
Nie, William może.
Tak!
Co?
Tak, mamy tu wenty. Aha, mamy panel z tyłu.
To możemy uciekać przed Williamem. Tak se...
Ale...
Możemy uciec. Pit seat. Wybierz swoje urządzenie.
Nie wiem. Czy ty rozpoczął... Czy ty zrobisz...
Tak, ja już gadałem z Phone Guyem.
Chłopie! No dobra. Cześć. Pokaż mi kamerę. A.
Nie wiem, gdzie będziemy go trzymać. Hello. Nie. Małe góry czyn. Co to jest?
Ty...
Nie wiem.
Czekaj, idę wentami.
Kapibara.
Coś ty zrobił?
Co to miało być?
Gdzie jest William?
Ja się przestraszyłem.
Powiedz mi. Gdzie jest William?
Nie wiem, to jest 5.
W wentach. Wenty na pewno. Czekaj, zamykam. Ej, nie. Aha. Nie ma Williama. Nigdzie nie ma. Nie ma nigdzie Williama.
Nie. Jak nie ma?
Aha, ej, po w nocy pierwszej nie ma zawsze Williama.
Aha, czyli możemy sobie siedzieć.
Wyłącz tego! Nie włączaj go więcej. Obawiam się, że on tu gdzieś jednak jest. Po coś ty to włączył?
Nie wiem.
No nie ma, przełącz kamery. No nie ma nigdzie, czyli no, w nocy pierwszej zawsze nie ma Williama. Tak jak no zapamiętałem. Albo on po prostu siedzi w kiblu. Ach. Czyli włączyliśmy noc pierwszą, gdzie nawet Williama nie ma.
No tam, idziemy do wentów?
Dobra. A, 4:00 rano. Znaczy w nocy.
To Kapibara Boy. Co tu jest? Technik informatyk.
No posuń się, bo chcę coś naprawić.
Aha, elektryk.
No.
Co tu robi elektryk?
Te cienie by się nie podobały na początku.
To...
Czemu on jest taki wolny?
Jestem Springtrapem. A, wygraliśmy.
A.
Jeszcze pozwiedzaliśmy. Ale jeszcze pozwiedzaliśmy.
O! Oślepłem!
Ja nie.
Wychodzę. Mam już to gdzieś. Dajcie mi pracować. Zagramy teraz w FNAFa dwójkę.
No nie. Czyli najgorszy dla mnie FNAF. Żywy. 6 nocy! 8 złotych!
Czemu dostałem zero kasy?
Ja dostałem 8 złotych! Ale dużo! Mam pomysł na nazwę. A, dostałem jednak 0. Super, a było pokazane, że dostałem 8.
Ja też dostałem. O, też. Jak nie mogłem dostać kasy?
No bo tak w sumie nie mieliśmy kogo pilnować.
Idę grać w dwójkę. Aaaa! Czy idziemy w trójkę grać, żeby był Springtrap?
Czekaj, popatrzę na FNAF trójkę. Czy... Oj! Oj, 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 FNAF 4. O, noc druga jest, dobra, czyli będzie Springtrap.
Dobra.
Chodź.
Ja chyba będę elektrykiem. Elektrzy? Ej, będąc elektrykiem?
Nie wiem.
To ty bądź elektrykiem.
Nie, ja będę nocnym.
Kurde, też wybrałem.
Czemu? O Jezus. Teraz jesteśmy Williamem. Mamy ten, nawet skórę fioletową.
No, zawsze i byliśmy.
Nie, to wtedy był Michael. Pracował. No nie mów, że dalej nie ma Williama. Ty. Co ty gadasz? Nie ma Williama.
Pokam, wyjdź z kamery.
Dobra, wyjdę. Patrz, nie ma Williama.
Ty jest!
Co? Gdzie jest? Nie widziałem.
Na kamerze 10. Przemieścił się.
Co? Nie widziałem go.
Na kamerze 9.
9? Czekaj.
Ta, niech będzie.
Słyszałem coś. Słyszałem coś.
Kamery padły.
Jak to?
Pokazał mi się czarny ekran.
Oj, faktycznie. Jak on brzydko wygląda. A, przemieszcza się problem. Włączyłem cię.
To dawaj, te sprawy.
Włączyłem tego małego.
Nic nie widać.
Panel!
Bo mamy problem. William, wy... Co? Zamknij... No wyjście! No już. Na które jest? Gdzie kurczę on był? Aha, oni! Szybko! Szybko, szybko wyjście! No skurcze! Niech ten mały... Niech on mnie zostawi w końcu.
Irytuje mnie już ten mały gówniak.
Co ty powiedziałeś? Ej, tu jest William. Tu jest William. Zobacz na kamerze. Zobacz na kamerze!
Czekaj, bo kamery. Wenty?
Nie! Popatrz na normalnej!
Jest w wentach!
Zamykaj! Nie. Nie włączaj Childa! Nie włączaj tego dzieciaka. Tu jest William! Aha. Aha. Ja żyję.
Jak żyjesz?
Jak ja żyję? To jest tylko twoja plama ketchupu. Nie wiem, czy on idzie teraz po mnie przez wenty.
Idzie Freddy.
No. No nie. No nie teraz! Gdzie on jest? Gdzie jest William?
No ja nie wiem.
No jesteś duchem!
Mogę sprawdzić kamerę? Nie, nie mogę.
Nie możesz lecieć i zobaczyć!
A! Jest tutaj! Ale on dziwny.
A. Idź mi stąd.
Ale on jest 3D. Widzę jego ciało.
Ja też. Siema, William. Co? Jak mnie zabiłeś z tylu? Może ktoś mi wytłumaczyć? Może to być przyczyna tego, że byłem w wentach i... Nie wiem.
Wszyscy umarli. No troszeczkę zbagowane, ale dobra.
O C! Dwóje dostałem!
Ja też dostałem C. Wcześniej dostałem B. B to była chyba trójka albo czwórka.
Wolę jedynkę.
F wolisz jeden od dwój?
Nie, chodziło mi, że wolę FNAFa jedynkę, a do trzy.
Na razie.